Policjanci widzieli niejedno, ale tak dorodnych konopi indyjskich jeszcze nie. Wyhodował je młody rzeszowianin w przydomowej szklarni.
Od jakiegoś czasu policjanci obserwowali dom, obok którego w szklarni rosły konopie indyjskie. Wczoraj zatrzymali dwudziestoośmioletniego mężczyznę w momencie, gdy ten podjechał na posesję swoim samochodem. Podczas już wstępnej rozmowy przyznał się do hodowania konopi indyjskich. Nasiona miał przywieźć z wycieczki z Holandii. Zatrzymanemu grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Podczas przeszukania domu, w którym mieszka, policjanci znaleźli wysuszone części konopi indyjskich, pospolicie zwanych marihuaną. Produkt ten miał być przygotowany do sprzedaży.
Gdyby zatrzymany swoje pasje ogrodnicze ulokował w innych legalnych roślinach, mógłby wiele osiągnąć. A za uprawę nielegalnych konopi odpowie niebawem przed wymiarem sprawiedliwości.